Musimy wysłać wiadomość do wszystkich, że Torrisi dba o swoją rodzinę i swoje interesy. Zrobisz to, Enzo? Tak, zrobię. W San Charles wszystko ma swoją cenę. Naszą cenę. Każdy płaci. A jeśli nie, trzeba im przypomnieć, jaki mają obowiązek. Niektórzy próbują uciec od tych odpowiedzialności. Myślą, że gdzieś tam na świecie znajdą miejsce, gdzie nasza ręka nie sięga. Ale nikt nie ukryje się przed tą rodziną. Nie na długo. Mury, kraty, uzbrojeni ludzie. Myślą, że to ich ochroni. Pokaż im, jak bardzo się mylą. Tam jesteś moimi oczami i uszami, Enzo. To, co widzisz, to, co słyszysz, należy do mnie. Nigdy o tym nie zapominaj. Pamiętaj, nasi wrogowie czają się jak żmije w trawie. Musimy uderzyć pierwsi, cicho, bez wahania. Gdyby ktoś był na tyle głupi, żeby włożyć rękę do mojej kieszeni, twoim zadaniem będzie mi to zwrócić. Pamiętaj, to, co dajesz tej rodzinie, wróci do ciebie z nawiązką. Witaj, Hansa. KarDamPlay. Jeśli podobał ci się ten film, daj lajka i suba.